O proszę, plus... Ej, to jest na punkty tu się gra.
Na punkty, tak, tak.
Kurczę!
Za wybijanie figur są punkty i kto ma najwięcej, a za mata się chyba 20 dostaje albo za zbicie króla, tylko nie.
Wow!
Okej.
Okej.
Wow.
Tylko że właśnie to bardzo dużo zmieniali, jeżeli chodzi o tę formułę szachów dla czterech i bardzo różne są tryby, że na punkty, na mata, każdy na każdego, dwóch na dwóch.
Właśnie takie szachy free for all teraz widzimy.
No.
O proszę, Sadowski, coś tam liczysz.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Nie, dużo, dużo podpowiadał w trakcie ten, jak graliśmy.
A, <laughs> pewnie ci dietę rozpisał, opowiedział, że to paradoksalnie głównie dieta.
Nie, no na przykład jak wtedy mata mu prawie daliście, to on zauważył, o co chodzi, a ja nie
A skubany.
A, chłopie, ja się z Szewczykami jestem za pan brat na tym elo, także spokojnie.
ogarnąłem, no. No.
<chuckles>
<laughs> Szewczyków nie boję.
Ale nie, do Sadowskiego trzeba pochwalić, że w 2-3 miesiące z 1000 elo około na 1400-1500 na tych rapidach, głównie robiąc zadania i oglądając twoje materiały, nie?
No, to ładnie.
To prawda.
I paradoksalnie to główna dieta właśnie, głównie dieta.
Tak, no tak, dużo białka jadłem i to podziałało.
Albo mój ruch.
Ale właśnie mnie to zastanawia, że to jest tak, tak proste, żeby na tym niskim poziomie zyskiwać ranking, tylko wszyscy starają się robić dokładnie to, czego należy nie robić. Czyli wszystko inne niż robienie zadań.
Tak, dokładają też sobie ideologię, że na przykładzie Bruce'a słabo gram, bo nauczyłeś mnie słabych debiutów. Jak grając po prostu na jego poziomie można zwyczajnie co partię grać Banclouda, nie?
<chuckles>
I tak do 2000 dojść bez porażki, myślę. Na poziomie rzędu ty, ja, gdzie to znaczy o tym, że siła gry ma znaczenie, aniżeli faktyczne debiuty.
No szczególnie na 10 minut, czy tam 5 minut.
Tak, tak, nie no, bo w szachach klasycznych to zdarza się, że ja już po 5 ruchach miałem przegraną. Z takim arcymistrzem 7 godzin się przygotowywałem i podwaliłem pionka w Hiszpance w 7, 6 ruchu i <laughs> kurde, musiałem 30 ruchów udawać, że to przygotowane było od ręki, grałem, <laughs> chłop myślał, no ale miał turbo wygraną. No tak, kurczę, każdy na 3 fronty, podoba mi się to.
No.
A, bo ja niepotrzebnie Dawida atakuję, jak mam obok najsłabsze ogniwo.
Ej, czekaj tam!
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Skup się!
Nie no, tutaj...
<laughs>
<laughs> Po prostu Ole zagaduje, bo ma już 3 sekundy.
<laughs> No.
<chuckles> Ja tutaj widzę fajny motyw, ale czekam, czekam, aż Dawid ruszy tym hetmanem do boju.
Dziękuję, Szymonides. Dziękuję bardzo za życzenia.
<chuckles>
Znaczy ja widzę, że chcesz, wiesz, że zbić i później Bartek goniec bije piona.
Oj. Ale Bartek pewnie by nie zbił tego piona, z nim nie mogę tak robić.
Oj. No wiesz co, Aleksandra, zero wiary w męża.
<laughs>
Męża? Uuu.
No, bo nie mówiliśmy wam, ale Ola jest w ciąży.
Tak, co ty?
A to dobrze życzyłem, tak?
Bartek!
Na Messengerze. To wszystko się zgadza.
Bartek, nie!
Dziękuję, smaczny tost.
A później będą jakieś plotki. Dobra, idę.
Oj, jak ludzie mówią.
Ulala, kiatach tutaj się rozpętał na mnie.
A idę, co tam?
Okej, to ja teraz pomogę, że tak powiem.
<laughs>
Nie to, że jestem stronniczy, po prostu jestem jak chorągiewka. Teraz widzę, że trzeba atakować po prawej.
<laughs>
No, Sadowski, broń się!
Ja liczę, czekaj.
<laughs>
<laughs> Liczę jakiś wariant. No skoczek, a nie chcę stracić, jasne,
No, masz 16
Po
jasny pieron.
sekund, pamiętaj.
minucie.
A wieża też pod wiza.
No właśnie widzę.
No,
No jest kłopot.
Oj.
niefortunnie.
Jest kłopot, no.
Okej, to w tej pozycji, gdzie dwóch się bije, tam trzeci też bije.
O. <chuckles>
Dzięki XN chce światłowód, dziękuję.
No dobra, jest tutaj presja.
Ostatni raz mam urodziny, dużo lepiej.
Okej.
Dobra, to ja biję tutaj wobec tego.
O, zaraz, a tu koń stał, nie pionek.
O! Co to tu?
Tak. Skoczki się liczą za 3 punkty, gońce za 5 w tej gierce. O, widzisz, Sadowski dzięki temu nie zbiła ci skoczka, no.
Ej. Co jest?
Co tu się wydarzyło? Jest...
Ej, zostawcie mnie!
A co ty robisz w ogóle?
<laughs>
Sadowski na dwa fronty traci figury.
<laughs>
Ale on... Ja wiem! On otwiera pozycję czerwonych, żeby Dawid dał mata.
Żeby się do mnie dobrać, ty!
Wcale nie.
Nie no, bo jak Sadowski zostanie zamatowany, to ja nie mam szans, bo to z obu stron będzie atak wtedy.
Jasne.
Ja jestem wtedy w uprzywilejowanej pozycji.
Muszę się poświęcić.
O kurde, to A3 takie nienaturalne.
Kurczę.
Wszystko podbicie mają czerwone.
O matko. Dobra, biorę... Muszę tu, no ta, co ja liczę, przecież tu szach stoi.
Ale dobrze, gdzie dwóch się bije, tam Barteczek też ukradnie. No i mamy, moi drodzy, przykład widełek. Proszę bardzo. Najlepsze to, że Sadowski...
Ale jakie widełki?
A, ty nie widzisz!
Że co, mojego skoczka chcesz zbić? A to Sadowski ma wywalone w mojego skoczka.
No, no. No i bardzo dobrze, tu mu nie sugeruj <laughs> współpracy koalicji.
Ja wiem, co tu się, kurde, kmini.
<laughs>
Widzę, że jednak grają w drużynie.
Oj! No, nic z tych
O, jaka drużyna! Żadna drużyna.
Kłopoty mam!
rzeczy.
Kłopoty mam potężne. Daję szacha. <laughs>
Komu?
O ty!
O kurde, jest szach, nie zauważyłem. Ale biorę konia, bo mogę chyba, tak? No chyba to będzie... Ty, ja mam jeszcze jeden ciekawy... Ale dobra, trzeba Dawida spacyfikować.
<chuckles>
A ja mam minutę. O kurczę, przyjemnie się gra z takim czasem wysokim.
No dobra. Muszę się grzecznie tu bronić.
A, ja muszę odejść po prostu. No dobra.
Ej.
Niefortunnie.
Oj, oj, oj. Okej. Jak to mawiał pewien wybitny streamer, ale Kongo. <laughs> A może wszystko na Dawida?
A. O, ale mam ruszek fajny.
<laughs>
Tak mi się wydaje, patrzcie, tu, tu i tu. O, ale...
Ale my nie widzimy tego tu, tu i tu.
No ja wiem, ale ja tak mówię to tak chyba do widzów i do siebie, tak.
Ola sobie dodaje otuchy, chwaląc swoje idei.
<laughs> O tu, Ola, ta. O nie! Ta.
<laughs> Jak tam?
O nie! Zostawcie Olę!
Tu, tu i tu?
Cholipko.
Ola, 4 sekundy, 2, 1.
4, 2, a! Dobra, tu. Kurde, oni się rzucają na mnie od...
Dobrze, Sadowski. Dominacja.
Dojazd.
Nie.
Ola, ja jestem za tym, żeby było nam lepiej, więc pacyfikuję Dawida.
<laughs> Jak? Ej, po prostu chyba PiS zatrudnił go do kampanii. <laughs> Takie hasła.
<laughs>
<laughs>
Oj, no. Tylko szkoda, że nie płacą, kurczę. Bo te pieniądze, z tego co wiem, to życie zmieniają ludziom. A ja, widzowie, dalej na Twitchu muszę streamować, kurczę. Kurczę, trzeba pomyśleć w przyszłości jakaś symultana na przykład dla widzów, zniżka specjalna.
Kurde. 3, 2, Olaczku, graj tu. Dobra. <chuckles>
A, Ola, tylko nie atakuj przypadkiem mnie, no nie?
No nie, no jak?
Nie.
Dawaj, musisz punkty nabijać.
Ja na razie mam najwięcej. O kurde. Co za ruch nieprzyjemny.
Ale...
No, Sadowski dobrze kombinuje, trzeba powiedzieć.
Oro.
Ej, bo tu jest zmowa.
Ej, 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 Barteczku!
Nie.
Barteczku!
Cholipka.
Słucham, silnorękiego.
Proszę się odstosunkować od mojego hetmana.
Nic się nie bój. Okej, uratowałem Olę, ale nie taki był zamysł, obiecuję.
Uf. Uf, no. <chuckles> Fajne te szachy, serio, takie bardzo kreatywne, nie?
Znaczy, przede wszystkim nie ma takich utartych schematów, nie? Więc każda partia to jest całkowicie co innego.
Tak. Mhm.
Jakby kusi mnie wtrącić swoje 3 grosze do pozycji Oli. Oj, oj, oj.
<chuckles> Uuu.
Co to za kontra tutaj następuje?
Ach, wrzucam wszystko na jedną kartę. Wy tak dokuczacie dla Oli?
Wiesz, że tu na punkty się gra, a nie na mata.
O Boże, co?
<laughs> No nie widzisz, że każdy przy niku punkty ma?
No tak, ale zapomniałem po prostu. Ojejku. Ola, 5 sekund.
5.
Na spokojnie, jest czas.
To zagram tu, ale Bartek...
No spada!
Nie, nie!
Ola!
Ale Bartek, poczekaj!
A zdrada nastąpiła, drodzy widzowie.
To jest... Nie, żadna strona, to plan, Bartku!
Jaki plan, Olu?
Jasne.
Jaki plan?
Ja... No, zastanów się!
<laughs> No, zastanów.
Zastanów się, pomyśl sobie. O?
Ja zagrałam, nic się nie martw!
Świetny plan.
O Boże!
Świetny plan.
<laughs>
Nie za hetman!
Ja to cały czas pingowałem.
Nie! O nie!
Dobrze, współpraca jest utrudniona, drodzy widzowie.
Ale nie. Dobrze, Ola, bardzo dobrze wyszło ostatecznie. Zobacz, jaki atak.
A, no bo ja chciałam na A6 zbić.
Bardzo dobrze wyszło, ja zdobywam, a ty tracisz, no.
Znaczy,
Ale ja też zdobywam chyba.
u niebieskich na A6.
Zaraz, chyba że Sadowski jakiś wtrącony szachmat.
Ja tu, chłopie, jestem
Dobra, idę po
No
zabunkrowany.
hetmana.
Sadowski, skup się, bo tutaj teraz na mnie atakują.
No czekaj, bo ja tu mam mało czasu.
No to dawaj, agresja!
Co to za zmowa?
Nie daj sobie wejść na psychikę. Dawid chce teraz ratować tyłek z perswazją, żebyś, wiesz, nagle współpraca, koledzy.
Kto tutaj <laughs> perswazjuje od 30 ruchów?
<chuckles>
O, możemy polemizować.
No co ja tu mogę, no co ja tu mogę zagrać?
Dawaj na szybko, bo przegrasz na czas.
Sadowski, masz dużo czasu, nie daj sobie wejść na głowę.
<laughs>
Ola przyspieszyła, no czuję
No dobrze.
<laughs> Czuję, czuję.
presję.
Mój ruch?
Kurczę.
Nie.
Kurczę, najgorzej.
Nie, Sadowskiego teraz.
Nie, nie, już zagrałem.
<laughs> Kurde, wiem, no.
<laughs>
<laughs>
Dzięki. Aha, to o to chodzi! Ale zmowa obrzydliwa.
Teraz cwaniak, bo na dwa
Tak?
Dzięki, Szewer.
fronty gra, nazbierał figur i teraz ciśnie.
Oho, a tutaj podpowiedź przeciwnikowi, co by uważał. No dobra. Takie buty. Pach. <laughs>
No co ty nie powiesz?
<laughs>
Okej, Dawid przechodzi do obrony.
No ja trochę mi figur brakuje, nie powiem, że nie. Ola ma podobną sytuację co ja.
Ej,
<laughs> Zostały mi dwie figurki.
ej, to daleko.
Okej.
Kłopoty mam. I to potężne.
Czyli jak
Ojo, jak przykro.
Hej, uspokój się.
<laughs>
spacyfikuje Sadowskiego, to dostaje jakieś tam punkty bonusowe za niego.
20 dostajesz za pierwszego mata bądź pierwsze zbicie króla i później jest chyba 15, 10, coś takiego było.
Okej.
No już, poddaj się, Barteczku.
Proszę tutaj nie wprowadzać. Ten pionek bije w lewo, w prawo? Czy kurczę, okej. Odbić
Do przodu
Właśnie
szach?
zawsze, do przodu zawsze.
do przodu.
One biją wszędzie. A, no dobra.
Jak biją wszędzie? Co to jest za głupoty? Widzowie, no jak piwko, ja rozumiem urodziny urodzinami, ale dla mnie to tak jak dla ciebie 10 rano.
Ej!
<chuckles>
Ej, no co to za kontra dzika?
O, dobrze kombinuje ten zawodnik.
Nie mam wyjścia, stary, muszę atakować.
Tutaj złotego trzeba przycisnąć.
Ej,
Ej!
No.
dobrze, matujemy, matujemy!
No matujesz chyba, matujesz!
Dawid cię tu zagaduje.
Ej!
Ej, podwójny mat, pięknie. Ej, zaraz, Ola, tą wieżą zabrałaś mata!
<laughs>
A nie, dobra, przepraszam.
<laughs>
Dobrze, co ty mówisz?
Aj, aj, aj.
A, puta madre.
A.
O.
Podwójna pacyfikacja.
No to teraz bez szans jest.
Okej, moi drodzy.
Czyli teraz można zbierać szare pionki?
Punktów to nie daje.
Aha, dobra, czyli po prostu okej. No
Czyli teraz tylko Dawida spacyfikować.
to jedziemy.
No jest, nie, no gramy wszyscy, jak?
<laughs>
Ale sprytny ruch zagrałem, mogę powiedzieć, moi drodzy.
Jest tutaj bicie w przelocie? Dobra, nieważne. Kasuję co mogę.
Jest! No i teraz pytanie. Wieża Dawidowska czy bardziej mat na Dawida?
A co ten mój hetman tam, wy go widzi, ten hetman, co mój tam stoi, to on dalej atakuje, czy nie?
Dobra.
Nie. Nie ma wpływu.
To jest hetman widmo, on dalej tam trzyma presję.
Co to za ruch ze strony Oli?
No Podkłada się po prostu z okazji urodzin ich.
No ty. Ale a jak?
Ale...
A ty możesz bić?
No Ola, jakby nie obchodzi mnie twoja wieża. <laughs>
<laughs> No podłożyłaś się po prostu, no.
Ale ty miałeś, Bartek, nie bić tego! Ale jesteś.
Ale Olu, nie gramy w drużynie razem, bo to jest free for all, no jakby wiesz, życie ostatecznie weryfikuje, każdy dba o własny tyłek na koniec.
Dobrze, teraz masz hetmana, pamiętaj, trzeba się odegrać teraz
Tak.
Ej, skąd masz hetmana?
na Bartku. No nie mnie atakuj, zostaw mnie w
A!
Boże!
spokoju.
Kurde, bo mi się pomyliło, że nie ten, wiesz co? O kurde, źle!
Dobra, dobra, no spokojnie.
O Boże, źle!
Ola, bardzo dobrze, bardzo... Ej, mój ruch? Mój ruch? Mój ruch?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie twój.
A czyj? Ej, mój ruch, mój ruch!
<laughs>
O Boże, mat podwalony! Nie!
Tak! <laughs> Dobrze!
Ja gram w tę grę głupią, obrzydliwą! Jak możesz?
Dobrze! Dominacja nad złotym nastąpiła.
Myszko, jeszcze Dawid sobie doszedł do hetmana, wystarczyło go spacyfikować, a ty takie rzeczy mi robisz?
Widzisz, tak kończy kombinator.
O.
Barteczku, poradzę sobie, poradzę, nie bój żaby, poczekaj, teraz tylko...
A dopiero było, nie obchodzi mnie twoja wieża.
Ej, Ola, idź szybko. Kurier, Ola.
Co?
<laughs>
Kurier, idź szybko do kuriera.
Przestań! Czekaj, jakby tu zagrać?
O.
Poczekaj, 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 muszę się zastanowić, żeby tu nie dostać. Dobra, tak zagramy.
O, przecież to była drużynowa gra, kurczę, no. Siema Kuba, dzięki bardzo Markus za suba z Prime.
Muszę powiedzieć, że te szare figury fajnie jakby znikały, bo trochę oczopląsu dostaję.
Dosłownie, ja to samo, nie, trochę nie ogarniam.
Ale bardzo fajny czynnik, że te pionki jednak są, bo przeszkadzają wam w motywach, typu tam przelecenie całej szachownicy.
Ta, no.
Ale nie, no bo ja rozumiem, że one nie mają wpływu na...
No nie, no nie przelecisz chyba przez wszystkie figury.
No dobra, to robię test dla potomnych. A, nie mogę! No, nie mogę przez pionki przejść.
No i widzicie, widzicie, to jest taki czynniczek.
A, czyli te pionki tylko przeszkadzają, okej.
Ale strasznie się plączę w głowie. Nie mogę trochę...
A słuchajcie, ja w ogóle pragnę zauważyć, że wy macie równą końcówkę.
Mogę?
Trzy piony i koń oraz hetman kontra trzy piony, koń i hetman.
No.
To się
I patrzcie, bym zbił jej hetmana, tylko ten pionek przeszkadza szary, no.
Dziękuję, Oksanomy.
Dobra, jest plusik.
Wredota.
Jest jeden plus.
Widzowie, Aleksandra Tarnowska w natarciu. Ale jaka piekielnie długa szachownica. Stąd dotąd jest chyba 16 pól. A stąd dotąd to chyba też.
Żeby nic nie podstawić.
No niestety z pionkiem się muszę pożegnać.
A nie, 14, kurczę. On cię zagaduje, bo dał szacha i może ci zbić króla.
Nie no, przecież się
<laughs>
<laughs>
podświetla na czerwono, co ty.
A jak to jest rozdawane potem rankingowo? To znaczy, ja przykładowo mam szansę na... Ej, co ty zrobiłaś?
Co? O Boże, ten pionek!
<laughs>
Pomyliło mi się! O nie! Jasny gwint. O, cholipka. Nie jest...
Ej, a może remis, Dawid, trzykrotny?
Gramy.
<laughs> No, punktowo by mi pasowało.
A, i Bartkowi też, i dlatego.
O no!
O, dziękuję za subicie.
Tu.
A chyba nawet nie da się remisu <laughs> zaproponować, tak nawiasem mówiąc.
Tak. <laughs>
Generalnie wydaje mi się, że na tej szachownicy wieczny szach to jest pewnie w każdej pozycji.
No właśnie, chyba <laughs> tak, no.
<laughs>
Może sobie dookoła latać i koniec już. Zizi.
No nie, bo pomiędzy tymi szarymi figurkami jeszcze można próbować się chować chyba, nie?
No to jest jedyna opcja.
Co nie zmienia faktu, że iście ciekawe zjawisko, nie?
Aha.
O!
Okej.
No jest napięta sytuacja, nie powiem, że nie.
Dobra, spróbujmy. Idziemy po drugiego hetmana.
Aha, bo tobie te pionki nie przeszkadzają. A nie, przeszkadzają w jakimś stopniu w sumie.
A do którego pola ja muszę dojść?
Okej, J8.
No chyba za te pionki.
Za piątki?
A to ci przeszkadzają?
Wydaje mi się, że tu gdzie ten szary pionek jest, to już jest przemiana.
O kurczę, ale ten pierwszy? Bliżej mnie?
Wydaje mi się, że tak, ale nie jestem pewien.
Bartek, gdzie ty musiałeś dojść? Bo my się śmialiśmy właśnie.
Nie pamiętam.
No daleko gdzieś strasznie.
No
A, bo zaraz...
Ale ja to miałem bardzo daleko, ja to tu
No.
do środkowej linii chyba.
doszedłem.
A jest kropka taka na środku, nie?
Zobacz, ja doszedłem tutaj, w tamtej partii, ale to był inny tryb.
O kurczę.
A, bo ty nie widzisz, doszedłem na... Czekaj, to jest pole...
No.
<laughs> Na szare czy na białe?
To jest... Ja doszedłem na...
<laughs>
Ja doszedłem na 9...
<laughs>
Na jakieś N12, coś mniej więcej. <laughs> Jak wam coś to...
To daleko.
Bardzo.
<laughs>
O, Hetman zbity.
Zostaje. Najgorsze jest, że jest 47 do 47. O kurczę. Zaraz, czyli jak dojdę
A Dawid do
Pionkówka
tutaj...
końcówki.
wygrana! <laughs> Król aktywniejszy
Ajaja.
Musisz to policzyć wszystko, Ola, spokojnie, musisz
zielonego.
O!
policzyć, masz czas, nie przejmuj się.
Blisko.
Nie ma szacha.
Tu, dobra, tu. Właśnie widzę.
I zaraz, jakby Ola przegrała na czas, to jest mi to najbardziej na rękę, bo wtedy ja wygrywam punktowo. Licząc, że Dawid nie dostanie punktów za porażkę Oli.
No nie, bo ja chyba dostaję punkty jak na czas... Nie.
No powinieneś, ale kto wie, jak to jest ustawione, ułożone. O, tutaj podnoszenie króla czerwonych, ale czerwona jednak do defensywy.
Nie, to po co podnosić króla? W razie, o kur... No dobra, a jak wymienię 9, ile jest za hetmana?
10 chyba.
O kurczę. I ja nie zdążę dojść tym.
Nie no, policz na spokojnie bicie.
Kurczę, tu. Najgorsze, że nie mam żadnej figury do pomocy.
A nie chcesz dla nauki na czas przegrać?
<laughs>
No czy dla testu?
Co się wydarzy?
Tak, czy dostanie punkty Dawid? Nie, no nie chcę się podpuszczać, bo Dawid nie lubi takich tych, ale nie wiem, czy Dawid, ty masz pewność, że... No graj, Olu!
No głupio by było, gdyby bardziej opłacalne było poddanie się przegrywając na czas niż granie, tak?
Tak.
A, no tak. Ola Koe, czekałem na ciebie, żeby pokazać prezent od widzów.
Prawie. Aha.
Ja jeszcze nie pokazywałem.
Słucham?
Nie mówię do ciebie. Mówiłem do Pola Koe.
No on zaraz zrobi. Najgorsze, że nie mogłam tu dać szacha. Ach. Tego pionka. Gdybym wcześniej zbiła, to byłoby...
Kurde. Irytujące są te szare pionki, nie powiem, że nie.
Mhm.
Dobra, może tutaj?
Właśnie myślałem, że ci działają na korzyść, bo zasłaniają szachy.
No tak, tylko że w głowie mi się mieni od tych pionków.
Tak, bardzo Aha. Bardzo ciężko się...
Myśli.
Dziękuję, mieszam głową Bigos za życzenie.
<laughs>
Dobra, może tu?
Dobra, idę, coś się uda.
<laughs> Mistrzostwa widzowie świata w szachach na 4 osoby.
W dawaniu szacha.
O
I teraz dorabiam drugiego hetmana, także.
<laughs>
Mhm.
Ale to dalej jakiś wieśniaczek? Nie, no raczej nie.
Nie ma gdzie szacha dać.
Uuu.
Ale jeszcze Bartka możesz wyprzedzić.
O. Nie mogę.
Nie, nie, Olu. Nie możesz.
No jak nie? Jak zbije hetmana, będzie miała więcej punktów.
<laughs> Nie, ale to nie chodzi o to, czy jest to możliwe fizycznie, tylko o to, czy może, czy nie.
<laughs> Jakie
<laughs>
<laughs> Ej, a jest
<laughs> Nie możesz.
Kurde no.
tutaj wieczny szach?
Miejmy nadzieję.
Nie ma!
Ale w sensie, wiecie co, że po 50 ruchu.
<laughs> Czy instytucja wiecznego szacha, 50 ruchów bez bicia, <laughs> może nikt nawet nie spodziewał się tego, ale zobaczymy.
Tak.
Myślę, że ta partia jest jedną z takich najdłuższych w tym trybie, jaka została zagrana na serwerze. To można kiedyś sprawdzić.
Próbuję się schować pomiędzy figurami szarego.
O kurde, faktycznie.
Ale sprytne. Ale ty możesz bić pionka, przecież nie odbije ci ten szary.
No tak, ale zaraz się zasłoni, nie?
No tak, no ale no...
To ja nie wiem, czy...
To jest też ciekawe.
Ale za szare nie dostaję punktu.
Miało być każdy sam gra, a nie w odpowiedzi.
No.
No.
<laughs> Słucham, słucham.
Jest szansa, że Dawid nie wygrasz tego? Punktowo? Nie, nie ma. Wymiana hetmanów już daje ci zwycięstwo.
Mhm. O kurczę, a nie, jeszcze nie, jeszcze widzę, jest szach. Ale zaraz mi się skończą szachy. No i niefortunnie, bo jak nie dam szacha, to dostaję koniem tu, nie mogę bić. O, lipka jasna. No to co? A z czystej ciekawości, jakbym przegrała na czas, zobaczymy, czy grać do końca.
Jak chcesz, mi wszystko jedno.
Dobra.
20
A,
No
punktów.
20, okej.
ale to głupio, bo tak ty byś dostała punkty, byś Bartka wyprzedziła.